Witam YouTube. A teraz pokazałem, jak wygląda ściana zewnętrzna od strony czegoś, co się nazywa wiatrołap. A jak to wygląda od strony zewnętrznej, to widzieliście. Przyczyną tego wszystkiego jest notoryczny brak wentylacji. I tutaj ten brak, całkowity brak wentylacji występuje mniej więcej od piętnastu lat, jak wstawiono te okna plastikowe. Wcześniej ta wentylacja po prostu była niewystarczająca. No i w połączeniu z tym stanem podłogi, właściwie on tak, ten stan podłogi yy, był skutkiem yy, z powodu właśnie tego, tego, tego problemu z wentylacją. Yy, Dodatkowo no, te, ten, ta, ta część tutaj wypełniona całkowicie piachem, gruzem, więc miało się to gdzie tutaj akumulo-, miała się gdzie ta wilgoć tutaj akumulować. Nie była, od, nie była w stanie stąd od, wymigrować, bo o ile były deski, to mogło sobie tutaj przez te deski jako kapilary taki, taki spowalniacz przepływu pary wodnej przechodzić. To już po obiciu płytą pilśniową i wyłożeniu linoleum, no niestety, czy tam gumoleum, no to niestety to już funkcjonować nie mogło i ta wilgoć się tutaj coraz bardziej z sezonu na sezon gromadziła. Było jej tutaj coraz, coraz więcej. No i miało to destrukcyjny wpływ na sytuację, która jest, którą tutaj widzicie, którą tutaj widzisz. Izolacja, izolacja pozioma ścian jest, jest wokoło, ona jest skrosowana i nie byłoby w tym nic strasznego, nic zdrożnego, że tak się, że tak jest, ponieważ wentylacja by sobie z tym, z tym, z tym by sobie tutaj spokojnie radziła. A że tej wentylacji nie było, nie ma, ale będzie, no to ten efekt, efekt jest jaki jest. Zimna ściana. Tutaj nagrałem w międzyczasie też filmik, film z, demont-, z demontażu tej termoizolacji, czyli skutki, skutki termoizolacji ścian od wewnątrz. Specjalnie użyłem cudzysłowiu, no bo patologia po byku. A jak to powinno przynajmniej być od, pod, od podstaw zrobione, już powiedziałem w poprzednim wideo, więc nie będę tutaj, nie będę się powtarzał. Jeśli masz zimną ścianę, to rzadko się zdarza, praktycznie jest to, powiedziałbym, no, mało prawdopodobne, żeby w budynku mieszkalnym coś takiego wystąpiło z innego powodu, ani, aniżeli tylko i wyłącznie nadmiernej wilgoci, wilgotności wewnątrz, czyli niewydajnej wentylacji. Jak idziesz sobie gdzieś tam przez miasto, widzisz odpadające tynki od ścian na wysokości stropów, w narożnikach, gdzieś tam w okolicach okien, stare kamienice, to jest, a, a są wstawione plastikowe okna, to jest, nie widać nigdzie indziej otworów na, na wietrzaków żadnych, to jest to pewnik. Te budynki były troszeczkę inaczej budowane, inaczej funkcjonowały. To z biegiem lat zapomniano o tym, jak to powinno wszystko funkcjonować. No i te wszystkie unowocześnianie tylko powodowało to, że te budynki ulegały degradacji. Więc przede wszystkim wentylacja, ogrzewanie i tym sposobem zapobieżesz temu, by w ścianach kondensowała, zgromadziła się wilgoć, która no niestety jest, mokra ściana to zimna ściana, bo ona cały czas oddaje ciepło, czyli zamiast zakumulować ciepło i utrzymać je, oddać, oddawać stopniowo do wnętrza, jeżeli już ogrzewanie powiedzmy sobie jest, nie chodzi, a akumulować to ciepło, no to ono jest tracone na suszenie tej ściany, ale nie może być ściana ususzona, jeżeli notorycznie cały czas do, dopływa, dopływa cały czas wilgoć. <coughs> Przepraszam, ale mam ma- maskę, która <coughs> już się chyba przytyka. <coughs> To zresztą widzieliście. Więc e, erozja tynku spowodowała to, że ten, ten warunki, warunki, warunki atmosferyczne mogą swobodnie do, dorzucać tej wody do tych ścian, no i kółko się zamyka. To już powiedziałem, brak izolacji, e, uszkodzenia izolacji poziomej doprowadziły do podciągania wody. Tu jest do dwóch cegieł, e, tam jest też do dwóch cegieł, tutaj jest do wysokości e, w zasadzie trzech cegieł.
A tu jest tak do wysokości, to jest akurat za, tyn-, za tynkiem, e, gdzieś tam mniej więcej jedna cegła. Tutaj jakaś resztka kuny albo jakiegoś szczura, który się, zwierzaka, który się najadł najprawdopodobniej trutki i wysechł. Więc to jest, to jest przyczyną, skutkiem, skut, przyczyną jest tutaj brak wentylacji i takie są skutki tego. Nie mówię, że nie jestem, nie jestem przeciwnikiem, ktoś tam zasugerował, że jestem przeciwnikiem izolacji od wewnątrz. Nie, nie jestem, tylko to musi być przemyślane, to musi być przeliczone i musi być ewidentny powód do tego, by to robić, bo jeżeli ściana z powodu długotrwałego zawilgocenia uległa erozji od zewnątrz, no to trudno, żeby taką ścianę docieplać, bo to jest bez sensu. Tak samo tutaj mostek termiczny został pozostawiony, no i ta, ta wilgoć miała którędy sobie, miała gdzie się gromadzić. No i to tak z biegiem czasu, z biegiem czasu, bo to nie jest efekt po roku, to jest efekt mniej więcej piętnastu lat, dziesięciu piętnastu lat i macie coś takiego. I to wdychasz. Więc szybciutko się powtórzę, wentylacja, suszenie i wtedy dopiero diagnoza, czy w następnym okresie jest, znowu wraca temat, oczywiście naprawa, naprawa ściany, jeżeli jest, jest uszko-, są uszkodzenia od zewnątrz, e, i wtedy dopiero jest ocenianie tego, czy metodą organoleptyczną, czy jest sens docieplać, czy nie, bo źle przeprowadzona praca, niezgodnie, bez projektu, bez wyliczeń, niezgodnie z, nie, z, z pominięciem kompensacji mostków termicznych, no to niestety, ale to jest droga donikąd. Zniszczysz sobie zdrowie, możesz sobie swoje zdrowie zniszczyć i jeszcze doprowadzić do poważnych uszkodzeń konstrukcyjnych budynku. Ten przeciek, który tam pokazywałem, u nas nie cieknie, to jest jeden z przykładów właśnie e, takich, takiego, takiej, takiego lekceważenia pewnych rzeczy. Temat się trochę zmienia, jeżeli chodzi o wywózkę yy, śmieci, tego, tego, tej padliny całej, ja to tak nazwę, bo yy, plan był taki, że kontener, ale ten, z tym podstawieniem kontenera to jest trochę problem. Poza tym e, no, ten kontener, który chciałem wziąć, to jest zbyt duży, więc ja nie jestem w stanie go w ciągu jednego dnia zapełnić. Yy, dziewuchy mogą mi pomóc, no ale niestety to nie jest taka wydajna, nie ma, nie mam, nie ma skąd wziąć pomocy. Yy, do pracy też za bardzo nikt nie chce się, nie, nikt się nie garnie.
Więc, yy, więc po prostu no, trzeba to zrobić, robić we własnym zakresie. No i, no i najwygodniej będzie to jednak robić tutaj przy użyciu yy, big bagów. Także tutaj mi pozostało jeszcze pięć desek do zdjęcia. No i można wjeżdżać, e, wjeżdżać taczką i stopniowo to wszystko do big bagów, e, znaczy do taczką. Tu mam swój wózek, worek, wiadro i do big baga się tym bardzo sprawnie wozi i, i nie ma, nie ma najmniejszego, najmniejszego problemu. Dobra, nie przedłużam. Temat, temat myślę nakręcony. Co dalej, co i jak, to wszystko w swoim czasie. Nie odpowiadam zbyt intensywnie na komentarze, bo po prostu nie mam na to, nie mam na to czasu. Co najwyżej daję łapki, serducha, od, choć od czasu do czasu coś tam, coś tam napiszę, ale nie, nie wyprzedzam, nie uprzedzam faktów. Nie ma jakiej, jakiejś takiej pigułki na to, że ktoś tam, bo mam zimną ścianę i co mam, co mam zrobić, czy, czy, czy docieplać, czy nie docieplać, bo już powiedziałem. I dlatego nie będę, nie będę wracał, to są kwestie indywidualne. E, także, także na tym bym e, temat zakończył. To tak jeszcze raz tutaj, aha, izolację poziome, bo tam pokazywałem tą izolację poziomą od zewnątrz, że istnieje. No i tutaj oczywiście też istnieje. Nie wiem, to, że skrosowana, to w normalnym, w normalnym układzie by to nie przeszkadzało, no ale przy tym, przy tym Saigonie tutaj jest ta izolacja pozioma. A, a tak, ona wszędzie jest pokrosowana. Tutaj jest, tutaj jest, tu jest, tutaj też jest, więc trzeba się będzie do niej do, to wszystko od, odstukać, odpukać. Po oczyszczeniu, po wybraniu tego wszystkiego, jeszcze nie wiem, na jaką głębokość trzeba będzie to wszystko wybierać, bo w paru miejscach co prawda zrobiłem takie odkrywki, e, dokopując się do, do żółtego, w miarę żółtego już piasku, do tej, do tej, pod, <coughs> pod, do tego piasku zasypowego. Niemniej to jeszcze, to jeszcze nie jest, nie jest powiedziane, czy to jest ta głębokość. I tyle. Ja dla planu tego, który mam, jeżeli chodzi o izolację tutaj podłogi, to potrzebuję zejść około no, dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów, czyli cztery warstwy, cztery warstwy tej cegły. Mam w tej chwili trzy, czyli jeszcze jed-, o jedną cegłę chciałbym zejść niżej, jeżeli chodzi o wybranie tej, tego tutaj podłoża. Będzie można działać, działać dalej. Dobra, trzymaj się, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.